Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A teraz nie przedłużając, lecimy. W dzisiejszym odcinku podsumowujemy sobie sezon w wykonaniu Jakuba Wolnego. Ten sezon dla Jakuba Wolnego, powiedzmy sobie szczerze, był przeciętny. Nie zajmował wysokich miejsc w Pucharze Świata poza Titisee Neustadt i poza tam Planicą w jednym konkursie. Skakał na taki, można by powiedzieć, dość... No nie zajmował wysokich miejsc, nie oszukujmy się szczerze. W Wiśle, w Ruce też nie spisywał się dobrze. W Engelbergu też nie, na Mistrzostwach Świata w lotach w ogóle go zabrakło. W Niżnym Tagil w pierwszym konkursie było dobrze, a w drugim też gdzieś słabo. Można by powiedzieć, no ten sezon nie był zbyt udany dla Jakuba Wolnego, no nie oszukujmy się i powiedzmy tak sobie szczerze, że sezon mógł być o wiele lepszy i liczymy tak w następnym. No ale podsumowujmy to, co w tym sezonie dla Jakuba się dobrego działo. No naprawdę, działy się dobre miejsca w Titisee Neustadt. Ponieważ Titisee Neustadt dawał dobre skoki, nawet w treningach był drugi. No i tam mogliśmy widzieć już poprawę w jego skokach. Prezentował się tam dość, że powiedzieć, bardzo okazale. To również z klasą i przyzwoicie, ponieważ w pierwszym konkursie zajął miejsce 11, a w drugim 9. Więc to są miejsca w ścisłej naprawdę czołówce, takie jakie Jakub Wolny powinien zajmować, ponieważ on jest w stanie Naprawdę, skakać na najwyższym poziomie przez długie, długie lata. To jest nadzieja właśnie polskich skoków. Ja tak myślę i na pewno inni też tak myślą, że Jakub naprawdę jeszcze może furorę w świecie sportu zrobić. Ale lecąc dalej. Kuba się nie poddaje, Kuba ma wysokie cele. Kuba chce jak najlepiej, choć czasami mu nie wychodzi. Poza tym był jeszcze na Mistrzostwach Świata w lotach. Tam oddawał próby w treningach, jedna była dobra, druga była przeplatana słabszą. Ostatecznie nie załapał się do żadnego konkursu, raz do konkursu drużynowego też nie, ponieważ go pokonywał Andrzej Stękała. Trzeba to powiedzieć, no to nie były jego najlepsze skoki w tym sezonie, ale jeszcze na koniec zajął 10. miejsce w Planicy, co uważam też za bardzo dobre miejsce. Trzeba to pochwalić, bo Jakub ma gen lotnika, ale też w Planicy trzeba się nalatać. Jakub tam pokazał faktycznie na koniec sezonu, że może być groźny w przyszłym sezonie i miejmy nadzieję, że tak będzie. Że Jakub wzniesie się na horyzonty i pokaże w końcu, na co go stać, choć wiemy, że to też wcale nie jest takie najprościejsze. No, trzeba być solidnym przez cały sezon. No a to też jest trudne. Ale Jakuba na to stać, tak? Trzeba po prostu sobie wszystko w głowie poukładać i wtedy jest dobrze, tak? Nie ma co się oszukiwać, tak jak człowiek układa sobie wszystko, tak skoczek musi sobie poukładać w głowie. I wtedy naprawdę przychodzą tego rezultaty, wtedy są efekty, wtedy jest wielka, wielka radość. No i myślę, że naprawdę kariera Jakuba już się toczyła w dobrym momencie, chociażby 2 lata temu. Chciałbym, żeby wrócił do tak dobrych skoków. Choć to jeszcze kwestia czasu, trzeba trochę poczekać. Ale miejmy nadzieję, że tak się w końcu stanie, że wróci do tych lepszych skoków, bo zła passa nie może trwać w nieskończoność. Tylko jak najkrócej, żeby trwała, tak? Jakuba stać, by powrócił do światowej czołówki. Ja to wiem i większość ludzi to wie. Bo on jest jeszcze młodym zawodnikiem, on poskacze swoje. On będzie się starał skakać jeszcze jak najdłużej przez długie, długie lata. I miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie powróci na wyżyny swoich możliwości, będzie skakał coraz, coraz lepiej.
Bo wiemy, że przecież w następnym sezonie Mistrzostwa Świata w Pekinie, więc trzeba będzie się tam, tak w zasadzie Olimpiada, nie Mistrzostwa Świata, Olimpiada. No i trzeba się tam będzie naprawdę postarać o dobre lokaty. A Jakuba na to stać. I ja w to wierzę, że będzie tam zajmował dobre miejsce i będzie mocnym ogniwem dla drużyny. Chociażby nie wiem co. A ja wam dziękuję za odcineczek. W następnym odcinku będziemy podsumować kolejnego skoczka za ten sezon. Siemanko, cześć. Czołem. I do następnego, siemano i cześć.